Mm, wiedziałem, że idę to na próżno. O nie, z tym kolesiem... Ciało? Okej. A w sumie... A nie, zaraz. Mam chyba... O. Pójdziemy na pola. O, zatrząsło coś. O, nie mam ochoty wal- na walkę z tymi robalami. No dobra, na pola. Zabijemy parę zjadarek. Złapiemy co się da. Potem z pól przejdziemy na brzeg. Pójdziemy do pani jeziora. Oddamy jej te rzeczy, no te dary. A potem Dagon. Mam nadzieję, że się zmieszczę w pół godziny. Jak nie, to trudno. Znowu ktoś. Alwin.
Cześć, Geralt. Fajnie jest bawić się na polach.
Masz naszyjnik, który ci dałem?
Tak, noszę go cały czas. Tak jak Wiedźmin.
Nadal męczą cię koszmary?
Za dnia już nie, ale w nocy mam dziwne sny.
Nie musisz opowiadać, jeśli nie chcesz.
Alina często mi się śni. Jest strasznie gorąco i jakoś tak cicho. Ona tańczy w promieniach słońca, chodzi po polach i czegoś szuka. Mnie też każe szukać, ale ja wiem, że nic nie znajdziemy. Kiedy się budzę, jest mi duszno i źle się czuję.
To tylko złe sny, Alwinie. Nie przejmuj się nimi.
To już było. Odbyłem z nim tą rozmowę. Jest i zjadarka. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że Alwin za mną nie idzie. O, tam jest kolejna.
To utopce? Teju? Nie chcę tam wdawać się. Nie wiem, co to za Teju. I nie chciałbym teraz się z nim mierzyć. Na brzeg. <coughs> Idziemy na brzeg. Kurde, nie mogę sobie przypomnieć, gdzie to... Dwie kobiety zbierały maliny dla ukochanego. Kurde, gdzie to było? Hmm. Nie, nie poczekam do rana, bo włączy mi się Alina. A kurde, zdradzam <laughs> fabułę. Zobaczycie, o co mi chodzi. Rany. Jak tu gęsto. Dzisiaj tu dużo Wiedźmina nagrałem. Muszę przyznać. O! Ale czy ja poradzę, że to dobra gra jest? Mi się chce grać w nią. Nareszcie Alwin nic. Nie, no Alwin! Ciało, ognisko, nie mam czasu. Nie, nie, do łódki. Świetnie. Stal mamy dobrą. Gorzej z, ze srebrem. Tu poczekam do rana.
Nie kupiłem chleba! Jasna cholera. Dobra, najpierw pani jeziora, potem... E, zaraz, co miałem zrobić potem? Pani jeziora, zabić Dagona. Dagona, chciałem powiedzieć Dagona. I co dalej? No chleb, kupimy chleb. Chlebek, pięć bochenków. No re, rany, jazgot, jak to jest trudno kupić pięć bochenków? Byłeś w mieście. Ale wiecie, ja mam taki dziwny zwyczaj, gdy jestem w sklepie, patrzę na chleb, to mówię, nie w mieście. Nie tutaj. Płyniemy. Mogliby sobie darować te interka. O, niedługo poziom.
Tak?
Pani, spójrz na te przedmioty. Czy na tym ci zależało?
Świetnie się spisałeś. Oto kropla mojej krwi. Połóż ją na ołtarzu i wyzwij Dagona na pojedynek.
Niech tak będzie.
Jeszcze jedno.
Tak?
Rozmawiałem z Berengarem. Nie interesuje go przeznaczenie.
Widocznie mój sen dotyczył ciebie, Geralt.
Skoro tak twierdzisz.
Kiedy nadejdzie właściwy moment, otrzymasz ode mnie dar, białowłosy.
Czy to miecz? Mam nadzieję, że miecz. Tu jest ołtarz. O, nowy poziom. Czy ja mam dużo krzesiw? Sześć. W karczmie było parę. Tak, tak, bo ja chciałbym otrzymać nowe talenty. Dwa, dwa. Znowu. Świetnie. Oślepiony. <laughs> Hmm. Zastanawiam się nad... Nie to. Zaraz, co ja przed chwilą wziąłem? A to. A tak plus dwadzieścia procent, to było dobre. Hmm. No, dlatego powinienem wyłączyć teraz. Magii na pewno nie ulepszam na więcej. Teraz srebrnego dużo używamy w sumie. Może... Nie, to już mam wszystkie srebra. O, fajnie. To tutaj raz będziemy zbierać sobie. O, tu. Hmm, tylko zastanawiam się, który najlepiej srebrny. Może grupowy? Chociaż często szybkiego używamy, co mi tam. A już ponad pół godziny, cholera. Wywerna króle... A, przez nią zapisywałem. Ale chętnie się pobawię. Czy na was siła... Nie. A więc sprawdźmy. A co się stało? Zaraz, zaraz. Może ślepy jestem. To jest to samo przecież.
Zachciało mi się walczyć z wywernami. Ojej! Okej. Udało się. Coś się czuję oszukany. Jest i ołtarz. <clears throat> Użyjemy sobie jaskółki. U. Albo nie. Dobra, no złóżmy tutaj. No oczywiście, przydupasów musiał wziąć. No grupowy to jest chyba styl. Nie boję się ciebie. A, rozumiem, że mam zabijać twoich wyznawców. O! A, nie tego używam! Chyba że cho chociaż na nich dobrze podziałało. Teraz ciekawy jestem. Działo to na nich słabo strasznie działa. Dlaczego jego nie mogę ciachnąć? Ciekawy jestem. No dobra, uranimy go zabijając ich.
On jest za duży, bo on, on przesłania całe pole widzenia w, w trybie T P P. Widzicie? Stanął za mną, a ja i tak atakowałem jego. Widzicie? Dagon, Dagon. Nie fajnie. O, rozumiem. Muszę ich pojedynczo eliminować. No i wracamy. Nie był taki ciężki wcale. Te dwie wywerny, wywerny były lepsze niż on. Mam, okej. Chciałem sprawdzić, czy mam ten pas, czy... Zaraz, zaraz. A to od Triss, myślałem, że do Triss. W sumie to jaskółka się nie wiem, czy przydała za bardzo. <coughs> Nie lubię takich bossów, którzy trzeba zabijać ich popleczników, żeby oni zginęli. Kretyństwo. No, Geralt.
Tak?
Zabiłem Dagona.
Dziękuję ci, Geralt. W zamian zwrócę ci fragment twojej pamięci. Zamknij oczy i poddaj się mej mocy. Na chwilę zdejmę zasłonę mgieł i przypomnisz sobie coś ze swoich dawnych umiejętności.
Dziękuję pani. Przypomniałem sobie.
Wykorzystaj mój dar mądrze.
Jak mnie nagrodziłaś? Dała mi punkty? Nie. Poradniku. Czy ty mnie okłamałeś? Hmm. Srebrny miecz powinniśmy dostać. Hej. Chyba że leży na ziemi. To nie jest prawdopodobne.
Pani, czy jesteś zadowolona?
Zabiłeś krwawego bożka Dagona i doprowadziłeś do pokoju między rasami. Jestem zadowolona.
Uznałem, że to najlepszy wybór.
Tak?
Pani, ponoć umarłem i powróciłem do świata żywych, ale straciłem przy tym pamięć. Czy potrafisz mi pomóc?
Znam krainę, z której powróciłeś i wiem, że to nie był przypadek. Najpierw odpowiedz na pytanie. Wierzysz w przeznaczenie?
Sam kształtuję swój los.
Zdajesz sobie sprawę z wagi swoich słów? Odrzucając wpływ przeznaczenia, decydujesz, że jesteś odpowiedzialny za wszystkie uczynki i wybory. Te dobre i te złe.
Przyjmuję odpowiedzialność.
Masz silną osobowość. Wiem, że kiedyś odzyskasz swoją tożsamość. Skoro sam chcesz wykuwać swój los, nie będę ci udzielała żadnych rad. Wiedz jednak, że masz moje błogosławieństwo i moją przychylność.
Dziękuję pani. Mam jeszcze jedno pytanie.
Tak?
Pani, co się stało z tymi zastępami w lśniących zbrojach?
Wszystko przez legendę o świętym Gralu. Moi dzielni rycerze, nie wiedzieć czemu, w pewnym momencie zjawiali się u mnie i oświadczali, że muszą wyruszyć w arcyważną misję. Twierdzili, że ich przeznaczeniem jest odnaleźć świętego Grala. Widzisz, Geralt, problem w tym, że nie jestem wszechmocna. Z przeznaczeniem nie wygram. Wszystkie moje próby wskazania nieszczęśnikom właściwej drogi spełzły na niczym.
Domyślam się, że Graal nadal nie został odnaleziony.
Dobrze się domyślasz. Znasz legendę o Gralu.
Straciłem pamięć.
Faktycznie. Pogadaj z pustelnikiem. Pilnuje grobów dzielnych poszukiwaczy. Jest beznadziejnym nudziarzem, ale legendę Grala zna perfekcyjnie.
Nie omieszkam.
Jeśli przyjdziesz tu i powiesz, że wyruszasz z arcyważną misją, wierz mi, potrafię być nieprzyjemna.
Bywaj.
Mm, jestem zły. To bardzo, miałem dostać nowy miecz. Dostałem tyle, co zwykle. Czyli nic. czterdzieści cztery minuty nagrywam. To nie jest dobry wynik, kochani. Powinienem, powinienem załatwić w pół godziny wszystkie sprawy. Nie, żebym sobie wyznaczył tak rygorystycznie. Ale wolałbym, żeby nie trwało to aż tak długo. Nie mam niestety na to wpływu. Chciałem zobaczyć, czy jeszcze muszę coś... Mhm. Chleb powszedni. No, wyznaczyłem sobie cel. Kupić chleb i wrócić do elfów. Tylko gdzie jest młynarz? Ojej, Geralt, parę drzew ci zatrzymało. Ach, jedną ręką nie da się chodzić w Wiedźminie. Niestety, nie ma tu strajfów. Chata piekarza. Okej. Wiem, gdzie jest. Wiem, wiem. Bum. I do wioski. Gdzieś tu powinien być. O! Świetnie.
Przystojniak.
Jak mogę tędy przejść? O!
Kłaniam się nisko, panie Wiedźmin.
A dziękować, dziękować.
Nudzę się.
Czy zwabił cię do mnie zapach świeżo wypieczonego chleba?
Można tak powiedzieć.
Przejrzyj moje wypieki. Wszystkie z najprzedniejszej mąki z dodatkiem tajemnego składnika, który pewna nimfa z wdzięczności podarowała mojej rodzinie.
Mam sprawę.
W czym mogę pomóc?
Miałem przynieść pięć bochenków. A bułeczkę też mogą jed- mogę jedną dokupić. A mięso wywerny sprzedam. Tak jest. Koniec. Yy... <coughs> Zaraz, okradliśmy go w sumie. Znaczy, nie, nie, nie żeby to było coś, czego nie robię w Wiedźminie, ale... Wiecie, on się tym pała, to on, jest, on tym zarabia na chleb. On tym zarabia na chleb. On, no, no, zarabia tym na życie, a my go kradliśmy, tak bez pardonu. O, Reaper wrócił. <laughs> Słychać go kilometry. Dobra, wracam do elfów i spróbuję zakończyć, bo już pięć dyszek wybiło.
Czy powinnam?
Stary wieśniak. A, tutaj, tutaj, tutaj. Kurde, tak chciałem ten miecz dostać. Przepraszam was, ale będę to przeżywać jak na razie. No, Alwin. Wymienię Alwina za miecz, za dobry miecz. Jeżeli ktoś chce Alwina, to proszę bardzo. Nieużywany. Ma zdolności wiedźmińskie, e, magiczne, wiedźmińskie.
Już tam mnie Reaper pogania, żebym kończył. Aj, co za człowiek. Szybciutko do elfów. Chyba źle poszedłem. Tutaj dobrze szedłem.
Tak?
Kupiłem dla ciebie chleb.
Wiedziałam, że nie zawiedziesz.
Oto twoje pięć bochenków.
Dziękuję. Może w końcu uda się zatrzymać tę lawinę nienawiści i zaakceptujemy siebie nawzajem takimi, jakimi jesteśmy.
No dobrze. Do zobaczenia następnym razem w Wiedźminie.